Ja gotowy.
Łukasz Juras Jurkowski. Spotykamy się dziś, rozmawiamy w związku z tym, że Nastula Team, Nastula Klub, ożywione tam działania trwają. Zaczniemy od UFC, czyli najważniejsza organizacja, więc zacznijmy od tego. Daniel Omielańczuk już w Abu Dhabi, do Abu Dhabi poleciał, już tam będzie, już tam się czekał na swój pojedynek. Zadowolony jesteś z jego przygotowań, zadowolony z tego, co Daniel Omielańczuk, jak przepracował ten okres?
Przede wszystkim to były dosyć długie przygotowania, jak na możliwości Daniela i trzeba przyznać, że gdzieś ta końcówka już troszeczkę widać było, że Daniel jest już troszeczkę tym wszystkim podmęczony, ale stosunkowo wcześnie schodziliśmy już z obciążeń. Tak naprawdę w końcowych przygotowaniach, abstrahuję absolutnie, 4 miesiące w AKA w Stanach Zjednoczonych, przyjechał naprawdę niesamowicie naładowany pozytywną energią. Tutaj treningi w Warszawie, no i wyjazd na 3 dni jeszcze do poznańskich Ankosów, aby tam szlifować pod okiem Andrzeja Kościelskiego swoje zapaśnicze umiejętności. No i potem przyjeżdża tak naprawdę troszeczkę już 2 tygodnie przed pojedynkiem schodziliśmy z obciążeń, po to, aby Daniel tej świeżości troszeczkę złapał, tej świeżości, której brakowało. Myślę, że też gdzieś tam po tych Stanach Zjednoczonych, no ale jest dobrze, no jest pod względem wydolnościowym myślę, że przygotowany dużo lepiej niż do walki z Nandorem Guelmino. I teraz tak naprawdę mówi się tylko wejść i to pokazać, ale zobaczymy, no bo Jared Rosholt to jest zdecydowanie trudniejszy zawodnik niż Austriak.
Mówi się, że jego atutem mają być zapasy przede wszystkim Rosholta. Rozumiem, że to jest rzeczywiście, no to był jakby główny element gdzieś tam obserwacji tego zawodnika i przygotowań pod walkę z nim.
Tak, no jakoś specjalnie o stójkę Daniela to nie mamy co się martwić w starciu z Rosholtem. Myślę, że martwić się powinniśmy, aby Rosholt gdzieś nie markował zejścia na przykład do nóg, a atakował tym swoim lewym sierpowym. I tutaj nie ma większej jakiejś takiej tak naprawdę taktycznej gry. No, Daniel ma utrzymać stójkę jak najdłużej jest to możliwe <clears throat> i polować na swoje silne, mocne ciosy. No, a nawet w tych przygotowaniach kilkukrotnie jego sparring partnerzy przekonali się, że te ciosy są naprawdę, mimo tego, że Daniel waży dużo, to są dynamiczne, silne i niezwykle precyzyjne.
No taki cios między innymi widzieliśmy w walce z Nandorem Guelmino, więc troszkę też na to liczymy, że i w tym pojedynku również go zobaczymy.
Zgadza się.
Kto w narożniku będzie stał Daniela Omielańczuka?
A Janek Błachowicz, tak jak za pierwszym razem, nie ma co zmieniać, póki idzie a Daniel dobrze czuje się w towarzystwie Janka. Janek absolutnie myślę, że jest kompetentnym cornermanem, tym bardziej, że niech tam lata i sam się już zapoznaje z całym anturażem UFC.
No to skoro Janku Błachowiczu mowa, to troszkę o nim, on będzie tam stał w narożniku, ale sam też czeka przecież na debiut w największej organizacji MMA na świecie. Zapowiadany on był na jesień, wiadomo, Janek przechodził operację, teraz przechodzi rehabilitację. Jak jego sytuacja, czy czuje się już rzeczywiście na tyle na siłach, żeby... Bo tam widzieliśmy i sobie piłkę kopał i już zdjęcia zamieszczał, których z nogą wyczynia różne cuda, więc wygląda na to, że chyba jest wszystko na dobrej drodze, żeby tak już pomalutku można było powiedzieć, że będzie się przygotowywał do tego występu.
Już myślę, że 2 tygodnie, 2-3 tygodnie Janek wrócił na matę. Oczywiście nie są to treningi z pełnym obciążeniem, ale już troszeczkę poboksował. O kopaniu na razie nie ma mowy, ale dołożył również teraz troszeczkę takiej grapplingowej gry. Czuje się coraz pewniej i myślę, że sam już nie może doczekać się tej decyzji swoich lekarzy, aby już rozpocząć treningi z pełnym obciążeniem. I na razie wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku. Janek ma niesamowity głód treningu, myślę, że tym bardziej jeszcze głód walki i planowany jest ten start jego na jesieni i myślę, że na jesieni Błachowicza w UFC zobaczymy.
No to aż mi się korci, żeby tutaj powiedzieć, wow, czyli coś już wiadomo, <laughs> czyli mniej więcej gdzieś tam jakieś plany już są, rozumiem, czyli faktycznie pojawiły się już jakieś bardziej konkretne, wiem, uśmiechasz się znacząco, nic nie możesz powiedzieć <laughs> oczywiście, ale coś jest na rzeczy, jednym słowem.
<laughs> Nie. Menadżerów trzeba pytać. Ja tam jestem tylko od sprzątania w klubie, także nie, no i Janek tylko daje znać Federacji UFC, że jest gotowy do walki i myślę, że to jest kwestia chwili, że dostanie pojedynek.
No to czekamy na ten pojedynek. Jeśli chodzi o Nastula Team, Nastula Klub, to jeszcze może o Piotra Strusa chwilkę byśmy zahaczyli, bo on też ma przed sobą bardzo poważne wyzwanie po tej walce z Wemolą. Teraz Abu Azaitar, który pokazał nie tylko zresztą na gali KSW w ostatnim czasie, że naprawdę jest w dobrej dyspozycji.
No jest, Azaitar to jest taki bardzo niewygodny rywal, myślę, że dla wielu fighterów, bo silny fizycznie, z bardzo mocnym ciosem, walczący absolutnie bezpardonowo i taki rywal będzie groźny dla każdego zawodnika kategorii średniej w Polsce. Mamy jakieś plany na Azaitara, powoli zaczynamy go realizować. Piotrek jest już po pierwszych badaniach wydolnościowych, cały cykl troszeczkę będzie inaczej wyglądał niż przygotowania do starcia z Carlosem Vemolą. No ale akurat to Piotrka nie ma co się martwić, bo jeżeli tylko jest zdrowie, to u niego wszystko jest na 100% zawsze podporządkowane, aby wyjść i zrealizować cel. Czy się uda z Azaitarem? No mam nadzieję, że tak. No, myślę, że cały sztab trenerski ma pomysł na Azaitara i jeżeli się uda ten pomysł zrealizować tak jak z Horwiczem, z Vemolą zabrakło troszeczkę detali i to będzie dobrze. No, ja jestem naprawdę dobrej myśli.
Nie ma czegoś takiego u Piotrka, że zastanawia się, czy dalej się w to bawić. Nie ma u niego chwili wątpliwości, bo tak ostatnio troszeczkę trzeba przyznać, że jeśli chodzi o hejt, który oczywiście jest <laughs> rzeczą nieodzowną w życiu każdego zawodnika, także MMA, no to ostatnio spotykają go dość ostro ataki za to, że się nadaje, że nie powinien dalej walczyć, że to wszystko nie ma sensu w jego przypadku.
Ja myślę, że Piotrek jest takim zawodnikiem, że nawet takie opinie gdzieś go tam ładują troszeczkę bardziej i mobilizują do większej pracy, także śmiało pisać jeszcze więcej hejtu, to Piotrkowi daje dodatkową motywację, a on robi to tak naprawdę głównie dla siebie. No, traktuje MMA jako sposób na życie. Ja myślę, że Piotrek potrzebuje MMA do życia tak jak tlenu i cieszmy się, że są tacy ludzie z pasją jak Piotrek Strus i jak daleko zajdzie, zależy tylko od niego, tylko musimy pamiętać o tym, że też jest zawodnik stosunkowo cały czas młody i bije się dla najlepszej polskiej organizacji, dostaje fajnych rywali, potrafi tych rywali skończyć i ja myślę, że nawet jak wygra z Abu Azaitarem w pierwszej rundzie, to i tak dalej będą pojawiały się opinie, że się do tego sportu nie nadaje. To jest internet i wolność wypowiedzi, każdy może skrytykować, każdy może nagrodzić i myślę, że każdy sportowiec na poziomie zawodowym Piotrka Strusa i innych chłopaków musi to akceptować.
Jeszcze zapytam tylko tak, Michał Magic Materla, widzę koszulka, <laughs> taka specjalna koszulka.
<laughs> Tak jest.
To jakiś jest specjalny powód, dla którego w tej koszulce akurat możemy cię oglądać, czy po prostu szacunek dla Michała Magica Materli po tym, co zrobił na ostatniej gali KSW?
Dokładnie to. No, ja jestem, zresztą też pisałem o tym w blogu, wielkim fanem Michała Materli, odkąd go pierwszy raz zobaczyłem, no pierwszy raz w klatce, to jest stary, nie wiem, chyba 2003 czy 2002 rok. Jestem wielkim fanem jego talentu, znamy się osobiście, mam wiele szacunku do niego jako sportowca i człowieka i gdzieś manifestuję to, że jestem takim hardkorowym fanem Michała Materli.
Słuchaj, to jeszcze na koniec tylko zapytamy. KSW 27 rozpoczęło już promocję swojej gali, pomińmy powód, dlaczego tak wcześnie. Różnie się mówi, jeśli chodzi o <laughs> KSW 26 i pay-per-view. Tam walka Mameda Chalidowa. To również jest jeden z tych gorących tematów. Sam Mamed na ostatniej konferencji, kiedy zapytano jego rywala o ten zawał serca, który parę lat temu mu się przytrafił, <laughs> włapał za mikrofon i stwierdził, no tak, znów będziecie mówić, że walczę z kaleką. Czy rzeczywiście oceniasz tak, że to jest kolejny rywal gdzieś tam taki wyciągnięty nie wiadomo skąd? Bo wydaje się, że akurat tu rzeczywiście na ten moment no chyba lepszego trudno było znaleźć.
Zgadza się, ja myślę, no, zawsze każdy rywal, który przyjedzie do Mameda, będzie zawsze bardzo surowo oceniany i trzeba się z tym pogodzić. Oceniany oczywiście przez tych, którzy oceniają również Piotrka Strusa, o którym wspominaliśmy, ale tak jest. No, Miguel Falcao wydaje mi się, że to jest bardzo dobry rywal. Z możliwości, które ma organizacja KSW, aby ściągać rywali dla swojej największej gwiazdy. Tych naprawdę takich topowych fighterów wiadomo, że nie ma, bo oni są w UFC, a wszyscy ci, którzy reprezentują godny poziom sportowy, tak jak Falcao, też nie do końca chcą się zgadzać na walkę z Mamedem, także fajnie, że Brazylijczyk bierze tą walkę i myślę, że jak spojrzymy w rekord Miguela Falcao, no to jednak nie jest przypadkiem, że ktoś wygrywa ponad 30 walk, a z czego 90% przez nokaut przed czasem. Niech to będzie fajny pojedynek.
Niech to będzie fajny pojedynek, także trzymamy kciuki i za Daniela Omielańczuka, i za Janka Błachowicza, Mameda Chalidowa, no i oczywiście Michała Magica Materle. Dziękuję bardzo i mamy nadzieję, że już niedługo kolejny ciekawy raport z Nastula Team i nie tylko z Nastula Team zresztą.
Tak jest. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Dzięki.